Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kapson trzynaście. Nagrywam odcinek po odcinku, jak możecie zauważyć, zresztą po obrazie na początku i końcu. Yy, na początku tego odcinka, na końcu poprzedniego. To jest ta sama scenka. Yy, I właśnie tutaj zaczynamy się zastanawiać z nowym ekwipunkiem, yy, czyli linką. Yy, zaczep linkę. U. Fajne. Zapomniałem, że tak yy, fajnie działa. To jest taki przyjemny, przyjemne wyposażenie, nie mówię, że nie. U, tutaj coś się nam przybugowało. Nie, tam nic nie ma. O! Zapomniałem, że tak też się da. Czasem naprawdę się to przyda. Będziemy też mogli w końcu dostać się do tego grobowca, do którego próbowałem się dostać dwa odcinki temu.
Laro, na drodze do Kat- Trójca będzie wszędzie.
Wiem, ale nie mam wyboru.
To nie chciałem przerwać dialogu w razie czego. Narzędzie do modyfikacji, czyli już y, druga rzecz, którą tak to byśmy musieli kupić w sklepie u handlarza. A w tym wypadku znajdziemy to w skrzynce.
Tyle przemocy i śmierci. Ludzie Jacoba przeżyli tak wiele, a mimo to nie przestają walczyć. Wiąże ich przysięga złożona przez ich przodków. Obowiązek przekazywany z pokolenia na pokolenie.
Fajna jak jest taka umiejętność.
Ale ja widzę ludzi, którzy chcą tylko żyć w pokoju. Myślę, że czas, aby porzucili przeszłość.
Z tą umiejętnością to...
Jeśli znajdę Atlas, może poprowadzi mnie do boskiego źródła. Mogę je stąd zabrać, wówczas nie będą więcej cierpieć. Mogliby podzielić się brzemieniem prawdy ze światem. Ale jeśli wszystkie wysiłki spełzną na niczym, nie wiem, co zrobię.
Dobrze, to już nie chciałem Larze przerywać wypowiedzi. W poprzednim odcinku mówiłem, że nie kojarzę, żeby w tej grze była taka umiejętność właśnie, jak że automatycznie przeszukuje się ciała wrogów. No, jak widać się myliłem. <laughs> Jednak jest taka umiejętność.
Kurde, zapomniałem się tego... Stój! A nie, dobra, to jest wejście. Myślałem, że nie będzie. Tutaj mam jakąś skrzynkę z surowcami, ale też notatkę.
Dziewczęta i chłopcy, drwiliście z nauki pisania, mówiąc, że nie ma nic wspólnego z polowaniem. Oto jednak wasza pierwsza lekcja.
Standardowo, jeśli chodzi o notatki wszelkie. Robimy. Grecki już prawie piąty poziom. Eee, dobra. Piórka weźmiemy sobie, zgarniemy. To się przyda zawsze. O kurde. Drzewo. Mam miejsce, to wezmę. Daj. Eee, nie ta, nie ta broń. To. O kurde. Nie. Ja nie chciałem. <laughs> Ja chciałem te drzwi otworzyć, nie spaść na dół. No, to jest sojusznik nasz.
Żyjesz. Dobrze. Zabraliśmy większość rannych w bezpieczne miejsce, ale najeźdźcy wrócili. Zajęli wioskę. W dolinie jest więcej naszych. Przygotowują się do kontrataku. Każda pomocna dłoń jest mile. Jeśli wracasz do wioski, uważaj na siebie. Hej!
To hej na koniec brzmiało tak, jakby ten gościu chciał poderwać trochę Larę. Według mnie tak to. Hej miało taki wydźwięk. Dobra, chodź tu.
Macie jakieś grzyby? Miałem jednego, którego mogłem dostarczyć, ale premia nie była warta zachodu. Tak. Jeden się poddał, a zwierzchnicy patrzyli. Musiałem go oddać. Zabierają.
I przez głupie drzewo. A już tak ładnie szło. Chociaż i tak chyba wszyscy już tutaj na tym obszarze. Mam takie wrażenie bynajmniej, że to już wszyscy. Tutaj mam jakiś y, magazyn. Nie, puść to mi to. Podnieś.
Tutaj podnoszę wszystko, co się da. Tutaj o, jakaś notatka, znaczy nagranie bardziej nawet.
Mam problem. Zajebiście wielki problem. Przeglądałem pliki, zapisując parę na własny użytek.
Akurat nie wiem, kogo to jest notatka. No zobaczymy. Może jeszcze coś tam się o tym człowieku dowiemy, kto to jest i tak dalej.
Najemnicy mogą dokończyć patrol, ale nas potrzebują w bazie. Zostawcie ich samych.
Zrozumiałem? Droga wolna.
Potwierdzam.
Dobra, gdy przeczeszemy teren, możecie dołączyć do reszty.
Czego dokładnie szukamy?
Dowództwo uważa, że...
Dobra, tutaj kolejnych położyliśmy. Monety. W sumie ile my już tych monet mamy? dziewięćdziesiąt trzy. Odwiedź sklep z zaopatrzeniem. Wiem, że tam mam pierwsze przedmioty dostępne, ale ja jeszcze właśnie nie chcę tam. Właśnie problematyczna jest ta waluta. Nie chcę krótkofalówki. Trzy sprężyny zebraliśmy z niego. Wow. To jest naprawdę dość sporo tych części. Tutaj można wejść na dach. Ale to po to, żeby się przekraść. A my już tutaj nie mamy do kogo się przekradać akurat w tym wypadku. Eee, tu nic nie ma.
W tym domku. Tu są części. O, już mamy fulla. Medykamentów też. Ale tu coś jeszcze znajdziemy. Pióra i grzyby. Grzyby akurat się przydadzą. Yy... O, kolejne nagranie.
W nocy zjawili się strażnicy. Wiedziałem, że tak będzie.
Co powiedział? To nie do niego należy decyzja, ale poleci nas. Potem będzie swego rodzaju ceremonia inicjacji.
To wszystko? Tylko tyle może zrobić?
Słuchaj, niektórzy z nich praktykują.
Coraz bliżej! Przeszukajcie teren.
Obserwujcie krzaki, może być wszędzie.
Kurczę, nie... Nie tak to planowałem trochę. Jeśli o to chodzi. Nie wiem, czy tego tak obezwładniło go to wystarczająco. Eee... Kurde, jeszcze kolejny. Kurczę. No wypchaj się z tym granatem. Bardziej niż tobą się twoim kolegą przejmuję.
Gościu naprawdę kawał pancerza miał na sobie. Całą amunicję do strzelby zmarnowałem na niego. A tak jak mówię, tutaj też to akurat mi nie wyszła ta akcja. Myślałem, że oni zamiast sprawdzać te krzaki, przy których byłem, będą sprawdzać tamte dalsze. Ale niestety tak stało się zupełnie na odwrót niż planowałem. Jednak dzisiaj chyba z nieśmiertelnymi się nie spotkamy.
Pieprzona choroba. Niszczy moje ciało.
No, tutaj mamy notatkę Any. To, że dręczymy chorobę już mogliśmy zauważyć podczas cutscenek. My w zasadzie cały czas nie wiemy. Rzuć czeka z nią podczas gdy... A, tu. Się musiałem zastanowić, gdzie, <laughs> gdzie my mamy skoczyć. Eee, dobra. Tutaj mamy kolejne nagranie i... O, a nie, notatkę, tutaj nie nagranie, tylko notatkę.
Nie doceniłam naszych wrogów. Elias nie żyje przez moje głupie zachcianki, a mój ojciec już od dwóch dni nie daje znaku życia.
Notatka z Sofii
Aby pokonać trójcę, musielibyśmy być w pełni sił, ale wszystko wskazuje na to, że śmiertelny cios
Elias to pewnie jest ten, którego widzieliśmy w jednym z pierwszych odcinków, gdzie pojawiła się Sofia właśnie, gdzie potem do nas mierzyła z łuku. Weźmiemy sobie śmiercionos-, śmiercionośną siłę. E, kurczę, ja broni nie chcę ulepszać. Chciałem ulepszyć zasobnik na amunicję do strzelby, ale kurczę, nie mam tych skór wszystkich, no. To jest najgorsze właśnie, że ja potrzebuję tej jednej rzadkiej skóry i Dobra, problem ze skórą się właśnie rozwiązał. Problem z jedną skórą to byśmy... Nawet trzy dostaliśmy. O! To fajnie. Yy, kontynuując wątek ze skórami. Yy, wątek... Więc skóry już takie te wyśmienite, czy tam rzadkie, jak zwał, tak zwał, właśnie <laughs> pozyskaliśmy wystarczającą ich ilość. Więc teraz wystarczy tylko zdobyć skóry te zwykłe. Yy, no to trzeba będzie, będę musiał zapolować, więc jakoś albo na odcinku zapolujemy, albo ja między odcinkami jakoś to zrobię. Yy, zobaczymy.
Uwaga, straciliśmy kontakt z oddziałem patrolującym dolną część doliny. Widzicie ich?
Nie. To nie przyjaciele?
Może to zwykłe zakłócenia łączności, ale Konstantin nie chce ryzykować.
Dobra. Wykończenie takie ekspresowe poszło. Eee, dobra, ile mamy nagrania? Tak spojrzę, tylko dziewiętnaście minut. Eee, już poprzedni odcinek wyszedł dłuższy niż miał być. Dobrze, popchniemy. O kurde, zapomniałem, że mogę się złapać. Za, zapomniałem o tej lince. Po prostu. Że mamy to. Eee, kurde. To chyba... Ach, ten etap jest czysty do momentu z tym strażnikiem. Strażnikiem, yy, żołnierzem trójcy po prostu. Ten moment jest jakby załatwiony.
Uwaga, straciliśmy kontakt z oddziałem patrolującym dolną część doliny. Widzicie ich?
Nie. To nie przyjaciele?
Może to zwykłe zakłócenia łączności, ale Konstantin nie chce ryzykować.
Dobra. I teraz. Już pamiętając o tym, że należy wcisnąć to X podczas skoku, żeby się złapać tą linką.
Nie, dobra, teraz naprawdę już z wami się pożegnam w tym miejscu, ponieważ tutaj yy, widzę, że jest jeszcze spory kawałek parkurem do wykonania, wspinaczką i tak dalej. Yy, nie wiem, ile się z tym zejdzie, dlatego wolę nie ryzykować. Yy, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Cześć!